Bęc, witam, witam widzowie i fani. Akurat będę robił obiad. I dzisiaj przy okazji akurat będę robił obiad, bo to jest godzina obiadowa i trzeba coś zjeść. Właśnie, trzeba coś zjeść. A co ja wymyślę, to zaraz zobaczycie. Nie kruchy, nic takiego związanego. Tylko zaraz zobaczycie, zobaczcie jeszcze raz oko. Na po trzydzieści się sprawdzę kapu? Chyba tak.
No, hejka, hejka. Hejka, hejka.
Gdzie to, gdzie ja to schowałem?
Ten czy kluchy?
Kaszę teraz e, zrobimy.
Z sosem? Chcesz?
No.
Nie będzie problemu.
No. Na odmianę.
Nie będzie problemu.
Na odmianę.
Nie będzie problemu.
Na odmianę. Pytacie się, czy lodówka działa, bo już wiem, że jakieś plotki siejecie.
Um, Tiger, posoliłeś?
Tak. Ja już posoliłem. Hmm?
No, tutaj jest potrzeba. No może troszkę, ale nie dużo.
Już jakieś plotki siejecie, niektórzy tak, z tymi uchwytami. O, tutaj ten sos. No. A, bo to są tylko dwa.
Hmm?
Dwa są, co?
No bo tu też są dwa, to sosy.
A, bo to są cztery. Nie, to zjemy normalnie.
No.
Dobra, dobra.
Hmm.
Nie, nie, bo ja myślałem, że są tylko dwa.
Gapa jesteś i tyle ci powiem.
Lądek.
Widzicie, kochani, Tiger gapa, osioł. Nie ogarnięty chłop.
No, żebyś się nie zdziwiła zaraz.
O. Na jutro. Akurat wejdzie.
Mhm.
Na jutro.
Mhm. Mm.
Co? Co? O czym myślisz? No to poczekaj już, no.
Ja już i tak już umieram z głodu. Wybacz mi, ale ja i tak już umieram z głodu.
Mm, dobra, głodna.
Wybacz, ale już umieram z głodu. Mm, mm. Kocham to.
Hmm.
Mm.
Wiem, wiem. Działa.
Tiger.
Działa, działa. To po co pitolicie głupoty znowu? No ale już.
Bo nie mają mózgu. I dlatego tak piszą i pitolą, że nie mają mózgu.
Zaraz będzie.
Jeszcze troszkę.
Jeszcze. Widzicie, widzowie, to mi pasuje jak ulał. Ten okap. Pod kolor. No zawsze pod kolor się dobiera. Co? Hmm. Kit majonez będzie.
Mhm. Wiesz, że to można wziąć?
Ja wiem, ale po co? Bo to ładnie wygląda. Ładnie to wygląda. No.
To jest tylko yy, do momentu.
Tak, ale na razie po co? Niech będzie. To to nie przeszkadza. Dobra, sos jest zrobiony, zaraz będą.
Nie bliżył się to.
Bo...
Niech będzie tu, nikomu to nie przeszkadza, naprawdę.
Aha. No dobra. Co tam powiecie, widzowie i fani tego typu? Jakie wrażenie wczorajsze? Pokaz lodówki, okapu. Ja wiem, że wy tam już kombinujecie, gadacie jakieś plotki. Ja już wiem, no ale do tego jestem przyzwyczajony. Ktoś nam y, robi fame, promuje nas. Ja się nie muszę promować.
Och. Oni po prostu nie mają mózgu i dlatego.
Co?
Oni po prostu nie mają mózgu, nie wierzą, co piszą.
I chlus. No. Dziękuję bardzo. Właśnie musi pogotować. Talerze można wyjąć sobie.
E, słuchaj, mam wyjąć chleb. E, tutaj w prawo.
Da, da, wyjmę.
Dobra.
Wyjmij trochę. Ja wiem, co was korci, co was bije, że my y, wydaliśmy pieniądze na meble, na okap, na lodówkę i dlatego was za, zawsze bije, bije wam gula tutaj i gadacie takie głupoty, ale po pierwsze, nie robicie nam żadnego wstydu, promujecie nas tak samo jak z uchwytami gadaliście i, i gadacie do dziś. Ja nie muszę się promować tego typu, że, że ja mam osobiście was tutaj pokazywać. Nie. Wy sami nas promujecie. To o czym my tu gadamy w ogóle. Dlatego tak niektórzy myślą silnie. Oto kupowałem wczoraj pokaz lodówki, okapu, a już plotki, że lodówka już nie działa, bo coś tam. Jest. Dziecinni niektórzy jesteście, naprawdę. Naprawdę niektórzy są dziecinni tego typu. Jak chcecie zobaczyć, to zobaczcie sami, że jest lodówa. Jak widzicie. Już wam pokażę, żeby nie było.
Uważaj, bo oni piszą, że mamy w lodówce okap.
Tak. <laughs> Porąbańcy jedne to są po prostu tego typu.
Tu mówiłem, kupię tego z sosem zrobić. No, no akurat można. No ja kupię. Widzicie, widzowie pani, my z tych y, pieniędzy właśnie przeznaczamy cele. Ja wiem, że was to boli to, że my nie wydajemy na bzdety, inne rzeczy, ale tak postanowiliśmy kupić meble do kuchni, bo zaczęliście gadać, że o taśma przyklejone, inne rzeczy, żebyście powie- zobaczyli, że jest możliwość sobie zrobić raz a porządnie kuchnię. Okap kupiliśmy, lodówkę, wszystko pod kolor. Ja wiem, że was to rajcuje plotkowanie, ale daleko nie pojedziecie. Tak jak z tymi uchwytami robicie. Ale jak słuchacie takich chorych ludzi, to później sami jesteście chorzy niektórzy, sorry, że tak mówię, ale taka jest prawda. Widzicie? To jest właśnie wasze mózgi. Wasze... O. Niektórzy tu mają posane w rozum. O, tak uznam, żeby dobitnie powiedzieć wam. No ale niektórzy nie potrafią i myślą, a tak już do Lombardu sprzedał, już, już oko nie działa, lodówka nie działa.
Albo inaczej, w lodówce jest okap.
No właśnie jeszcze w lodówce okap.
Że ten okap, co tu mamy, w lodówce jest.
Tak, w lodówce jak to ma się zmieścić? <laughs> Od tego zacząć. A po drugie, wy to śmiesznie za, takie zachowanie macie. Tego typu. Naprawdę, no. Ja podziwiam takich ludzi, którzy plotkują. Bo by, bo by mi się znudziło plotkowanie.
Masakra.
Naprawdę.
Żeby trochę z tego i będzie takie złapane.
Dobra, dobra. Mnie by mnie to znudziło plotkowanie. No także trzeba być trochę nie tak.
Albo że za chwilę, za chwilę napiszą, że uchwyty są w lodówce.
Okej. W lodówce.
Że my w, w lodówce trzymamy uchwyty.
Ta, ta. No, no. A nie się gadają co chcą. Robią nam. Promują nas. Od tego zacznę. To skąd mamy dziesięć tysięcy subów na kanale? No właśnie dzięki takiej plotkowaniu waszym. Bo ludzie non stop dają suby.
Ja nie muszę ani się promować z fanpage'em, ani z kanałem, bo każdy wchodzi, suba daje. I każdy jest na bieżąco. To co wy gadacie niektórzy, to naprawdę ludzie jak wchodzą i się zastanawiają, czy to jest prawda, czy nie. Jak oglądam film, faktycznie to jest prawda, że są są uchwyty. Trzeba mieć tu. Jak się mówi. No ale nie będę wnikał ani nic. Jeszcze trochę.
piętnaście dwadzieścia minut, kochani, trzeba.
To ja już bym sos opędzał cały sos w ciągu piętnastu do dwudziestu minut. Uuu. Tak mówię. Przestańcie gadać głupoty, bo to będzie ostatni raz pokaz to, co my kupujemy. Taki film się może zakończyć.
Ale oni nie przestaną, no zrozum to.
No wiem.
Oni mają same, sami mają chore głowy i mówię, oni nie mają mózgu, tylko kurde dupy, na dupie wszystko walą.
No dobra, zaraz będzie obiadek. A ja jak zjem obiadek, robię dalej pozdrowienia, już zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem pozdrowienia tego typu.
A inni prawdzi... Słuchaj.
Na moim fanpage'u jest wszystkie moje pozdrowienia. Miało być na godzinę siedemnastą, a zrobiłem trochę już wcześniej, bo wyrobiłem się czasowo. No i możecie sobie zamawiać tego typu. No i co?
Ja też mogę? Zamówię?
Tak.
Tak?
Tak. Ale co, co chcesz zamówić u mnie?
Tak? Pozdrowienia dla moich przyjaciół.
Jakie? No to musisz na u mnie na fanpage'u napisać.
O dobrze, to się zgłoszę.
<laughs> To się zgłoś.
Mam parę osób, żebyś musiał pozdrowić.
<laughs> No dobra, to co musisz się zgłosić na mój fan na priv. To będziesz miała wszystko informacje.
Dobra. Dobra.
No. Ale się zajechałem wczoraj.
Boli to no. A boli?
Nie, nie, nie boli, tylko mu przeszkadza takie ten.
Tylko przeszkadza takie...
Przeszkadza trochę, ale to nie jest ee, nie bolące.
A dwa, mamy się nie przejmować. Niech oni sobie chore te głowy niech sobie piszą, ale ważne to, że mamy prawdziwych ludzi, którzy wierzą w to, że uchwyt to tam, okap jest tu na swoim miejscu, lodówka jest fajna.
No to, no.
A oni niech sobie pitolą to chcą, w dupę są.
No i widzicie, widzowie fajnie. Dobra, kończymy tego typu. My zaraz będziemy mieli zrobiony obiad tego typu.
Dobra.
Trzymajcie się. Bam, bam.